Cześć widzowie, z tej strony Qbix. Witam was w kolejnym odcinku z Tycoona w restauracji. Ogólnie w dzisiejszym odcinku no to musimy trochę ulepszyć naszą restaurację, to po pierwsze. No bo jest taka dosyć, jakby to powiedzieć, mała. No i będzie trzeba dać na pewno też w miarę dużo stolików oraz parę też przesunąć, albo oczywiście troszkę ładniej i było więcej miejsca na stoliki. No i dobra, robimy pierwszą pizzę. I wsadzamy od razu do piekarnika. No i sobie warto było jakiegoś workera zatrudnić, ale jak patrzę tutaj dosyć mały jest, w sumie jakby to powiedzieć, no, rodzaj. Bo w sumie tylko ten, co daje ludzi do stolików i kucharz. A to jeszcze operator jakiś, a jeszcze, no jest parę, a tutaj można graczy zatrudnić. No to spoczko w miarę. Taki plus jest. No i tutaj trzeba posprzątać, bo oni zamówili wodę. No i już się robi eleganckie spaghetti. I ja sobie myślę, że można by tutaj przesunąć. Znaczy nie świeczkę, tylko stół. Trzeba, aha, nie mogę, bo ludzie siedzą. To będzie trzeba zaraz zrobić. I pamiętajcie, woda w tej grze to jest najlepsza rzecz, no bo jakby ją wystarczy dać, a każda woda daje 3 dolarki. Czy tam, no 3 euro. No i dobra, elegancko. Tylko ja mam problem zawsze z tym klikaniem, jakby, bo klikam w to i nie działa. Często. No, teraz zadziałało na przykład, o. Ale wcześniej nie. To taki minus trochę. I w sumie można zatrudnić naszego pierwszego kucharza. I mamy już tutaj kucharza, który dopiero trenuje chyba, czy coś takiego. Że trainee chef. This chef must watch you. A, dopiero musi zobaczyć, jak ja gotuję 5 razy, dopóki, wiecie, on się nauczy. No to dobra, spoko. Jakby spoczko, bo 5 razy to spoko, a nie 10 przykładowo. Dobra, nice. Kurde, bo się prawie zepsuło. Tutaj już kliknąłem. No i patrzcie, teraz kliknę i już git, no. Tutaj muszę kolektingować ich już. Znaczy w sensie brać. Tylko wiecie, przez to, że to jest po angielsku, to mi się myli troszkę. No i dobra, już beef strongulów mamy, czyli mięsne strongulów, czy coś takiego. Dobra. I on zaraz już będzie tutaj robić, więc bardzo fajnie.
No i dobra, nasz kucharz się już zaraz nauczy gotować. Oj, nice. Już zacznie robić tutaj. Więc bardzo fajnie. O, jak coś to ja informuję was, widzowie, że ja nie będę tak robić, że przykładowo będzie wszystko robić za mnie. Ja też będę się dużo robić. W sensie, że tak na oko, tak nie wiem, na 5 stolików, jeden kucharz, coś takiego, żeby nie było za łatwo, o tak to nazwę. I teraz jak zawsze problem z kasą jest. No, nawet dosyć, w sensie, że kasą chcę, żeby wziąć. O, jeszcze tutaj przestawiłem stoliki i wiem, żeby tutaj fotel przede mną chodzi na ścianę, ale to tak, które wygląda, jakby było tak wbudowane, a miejsca daje no tak na dwa stoliki, jeden, więc jest całkiem ok. No i dobra, tutaj trzeba posprzątać i no i kasa zebrana. O, i tutaj ci chcą wodę. Ogólnie woda to była, uważam, jedna z lepszych inwestycji, bo jakby to jest free kaska, a jakby mnie to nic nie kosztuje dosłownie, więc bardzo fajnie. I to jeszcze takie ziomki tutaj idą, więc spoko. O, ja jeszcze powiem tyle, bo jesteśmy w build mode. Ja bym szczerze, bo tutaj mam, kurde, nie, bo ja bym chciał, jakby to powiedzieć, zniszczyć tą jedną rzecz. O, mogę sell. Bo według mnie to jest mega brzydkie, a jakoś super, no, tutaj można wstawić jeden stolik na przykład. I ogólnie według mnie to okropnie wygląda. I no, więc nie opłaca się w ogóle. No i tutaj patrzcie, można tutaj to sobie tych stolików dać. W miarę dużo nawet, to plusik. Albo jednak nie, niech będzie dosyć ładnie, o tak to nazwę. Ale tutaj można by trochę rozbudować, na przykład na dworze. Poczekajcie, bo fence'y trzeba zobaczyć. Fences, o. Ja mam chyba te fence'y. Nie, bo to są większe. Będą te w takim razie. Nie, to nie są te. To będą te. Nie, ja nie wiem już. To są te, no. To nie trzeba by nasze trochę to pociągnąć. O, patrz tak. Jak nie może? Czemu? Ej. Dobra, ale chociaż mamy nagrodę za dzień. Chyba piąty. No i tutaj mamy rzeczy. I ja bym trochę zainwestował Kids Meal. Można w sumie. Jeszcze druga rzecz i można dać sok. Całkiem spoko. Niech kucharz tutaj robi. O, i patrz, teraz mogę na dwóch rzeczach, o tak to nazwę, robić. Bo on tutaj gotuje, a tutaj, więc bardzo fajnie. I tutaj już makaron, proszę.
I tutaj może w sumie gościu robić dwie pizze. Albo ja też zrobię jedną. No i dobra, elegancko można już gotować. I tutaj collect dishes już, więc fajnie. W sensie, że wodę. O tym chodziło. Proszę bardzo. Już tutaj, oj, ja bym zapomniał. No i dobra, można postawić sobie kolejny stolik. Albo ten, po prostu skopiuję. Hop. I teraz ten pick item. Tak na środku postawię, o git. No i teraz move, a nie, bo to trzeba to. No i hop, hop. I kolejne siedzenia. Co można jeszcze tutaj, myślę? Tak trochę tłoczno, ale dobra. Znaczy tutaj mógłbym, ale też takie trochę naciągane. Ale tutaj nieźle chyba. Nie, to nieźle. I jeszcze ten stół. O, jakiś daily quest, spoczko. I jeszcze świeczka. No i dobra. Nice. I w sumie jeszcze rzeczy. Nie wiem, czy się da. Dobra, macie tutaj stolik, ale... O, no tak, bo zbudowałem. No i dobra, kładziemy wodę. I kolejną wodę. Więc bardzo fajnie. W sensie, żeby to woda ułatwia bardzo grę. I soki i tak dalej. Bo to wyciągasz z lodówki i łatwo. Oj, widzowie, jeszcze tak wam powiem, bo nie wiem czemu, ale nie mogę by budować poza terenem restauracji. Znaczy tutaj klika mi nie działa. Tutaj w sumie nie wiem, ale na przykład tam jak patrzyłem, nie wiem, wezmę to, bo to jest z Afriko. No patrzcie, co nie mogę nigdzie budować. Tylko jakby w środku mogę. To nie, napiszcie mi, czy tak jest w tej grze, czy po prostu. Czy trzeba coś wykupić, no bo jakby tak to trochę bez sensu. Bo wiecie, za dużo się nie zrobi, bo tak to nazwę. Muszę chciałem sobie płotki rozbudować, a tak to nic dosłownie. Więc całkiem słabo, niestety, może być. No i dobra, zaczynamy w sumie dzień ten siódmy, bo skończy się szósty. I możemy wybrać. No to ja chyba wybrę to picie. I w sumie kolejne picie, bo picie są sobie ogólnie mega dobre. Tak w ogóle. Strasznie.
No bo tutaj zbieramy już naczynia. Jedyny plus tych, że tych naczyń to to, że nie trzeba zmywać, bo to byłoby strasznie monotonne. No i nice. Wszystko elegancko obsłużone. A tutaj przechodzę przez ścianę. Myślałem tutaj zbudować coś. Bo teoretycznie stairsy mógłbym. Ale nie wiem, czy się da jakby na wyższym piętrze. Nie wiem. Powiem tyle. Mogę przez to trochę stracić, ale warto sprawdzić. Czy mogę postawić na dach? A tutaj zobaczę to upgrade. A, to są jakieś upgrade'y. Okej, zobaczę. Okej. A, tutaj trzeba wykupić, że ten. Wiecie, miejsce można postawić. To spoczko. To już wiem. A nie, w sumie tak całkiem dobrze tak zrobili. Jednak, bo wiecie. Ogólnie tak bardziej tak to nazwę realistycznie. W sensie, żeby nie ma tak łatwo. Tak to nazwę. O, ja powiem tyle, już tych wszystkich praktycznie obsłużyliśmy. Gości, co przyszli. No, a ten kucharz nie no, dużo łatwiej. Bo że teraz no 5 stolików to ja bym sobie samemu dosłownie nie dał rady. To plus jakiś jest, to, że tego kucharza sobie zatrudniłem. Dobra, tutaj kliknę już, żeby się gotowało. A w sumie zostawię ich na razie, bo wiecie, dużo muszę rzeczy teraz, wiecie, zrobić, więc będzie łatwiej. O nie, finish, finish. Trochę może przepiekłem, ale dobra, trudno. No i dobra, temu teraz daję już. Albo sobie tej. Dobra, 22. Ale dobrze, że sobie nie trzeba kupować produktów, jak w Retail Tycoon, bo to byłoby strasznie ciężkie, jak wiecie, na taką gierkę. O, i nasz kucharz już ma prawie lepszy level. O, VIP, dobra. Chciałem kończyć, co nie? Ale przez to, że VIP przyszedł, to wiecie. Można zrobić jeszcze na odcinku. No i dobra, ja już wziąłem ich zamówienia i chcą soki pomarańczowe. No to proszę bardzo i proszę bardzo. Kurde, parkour. Jeszcze tutaj można takich ziutków obsłużyć w sumie. Nic nie szkodzi. Liczy się, wiecie, ta szybkość obsługi, więc teraz przy nich stoję trochę. W sumie tych ziutków też można obsłużyć. No i czekamy, czekamy. No i dobra. Już posprzątałem po nich picie.
No i dobra, gotujemy szybko. Jak najszybciej, bo wiecie, oni są, a to są VIPy. To dadzą nam dużo kaski. To dobrze. To warto. Ogólnie. A już ci ludzie, co są tutaj i widzicie, to ja ich już poza odcinkiem obsłużę. No, a ja powiem tyle, jest jakiś plus, bo chociaż bardzo szybko obsłużyliśmy tych VIPów. A tutaj nie ma miejsca, tutaj, okej. Tutaj soki. No i dobra. Jak ich już obsłużymy, to koniec. Ci to nawet mnie już nie obchodzą. Tylko im dam to, co kucharz gotuje. Aha. Trochę przepiekłem. No i dobra, skończyli. Oj, jakieś rzeczy dostałem. O, tutaj nie wiem. Kurde, jedzenie się gotuje. Przegotowuję w sumie. No i dobra, tutaj spaghetti daję. No i w sumie zrobiliśmy bardzo dużo kasy. I w sumie to byłoby na tyle w tym odcinku. Jak się wam spodobało, to możecie zostawić subika i lajka. I to byłoby na tyle.